Witam, dzisiaj zapraszam na pyszny placek ziemniaczany. Zaczynam od przygotowania ziemniaków. Takie spore, podłużne kroje na plastry około zero przecinek osiem centymetra. Plastry krótko obgotowuję we wrzątku, tak około trzech do czterech minut. Jeśli to młode ziemniaki, trzeba pilnować, bo ten czas może być jeszcze krótszy. Powinny być prawie miękkie, ale jędrne. Potem osączam na sicie. Mielę taki nieduży kawałek mięsa, około dwudziestu pięciu deko. Do zeszklonej na niewielkiej ilości tłuszczu małej cebulki dodaję właśnie to mięso. Krótko go podsmażę, jak tylko zbieleje, to znaczy, że się dobrze ścięło. Zaraz, e, do niego dodam pieczarki, przyprawię. Mięso, jak widzicie, było dosyć zbite, ja go tutaj jeszcze łyżką rozdrabniam, żeby były to takie podzielne kawałeczki w zapiekance. Będę dusić całość około dwóch minut, pieczarki bardzo szybko dochodzą. Teraz jest najlepszy okres do używania świeżych ziół, oczywiście najlepsze byłyby te z ogródka, ale możecie je hodować na parapecie. Zapraszam na filmik, gdzie pokazuję, jak łatwo zasiać, jak dalej tymi roślinkami się opiekować. Siekam tutaj oregano, tymianek razem z czosnkiem. Do farszu dodam jeszcze pomidory z puszki. Niektór-, niedługo będziemy mogli dodawać te pomidory najbardziej świeże, prosto z ogródka, jeśli tylko macie. Wsypałam też te zioła, które siekałam. Część tych ziół zostawię jeszcze do sosu, którym zaleję zapiekankę. Poduszę jeszcze całość około dwóch minut, przyprawię, spróbuję przyprawię, jeśli trzeba. Na koniec dodam jeszcze posiekany koperek ze szczypiorkiem, wymieszam i zestawię z grzania. Pomidory można było oczywiście dodać wcześniej, ale mi zależało, żeby te kawałeczki były widoczne w potrawie. Teraz pora do przygotowania sosu. Jest bardzo prosty. Użyłam tutaj dwa duże jaja, resztę tych ziół, które wcześniej siekałam z czosnkiem, po dwie takie kopiaste łychy śmietany i jogurtu, do tego jeszcze troszkę papryki ostrej, soli, również trochę koperku i szczypiorku. Wymieszam i mniej więcej trzy czwarte sera żółtego startego, jedną czwartą zostawię do posypania zapiekanki. Połowę ziemniaczanych plastrów ułożyłam na wysmarowanej formie, u mnie forma dosyć spora, dwadzieścia dziewięć centymetrów. Na to układam farsz. Delikatnie ucisnę całość praską, taką prostą do ziemniaków. Dzięki temu ta zapiekanka będzie później fajnie wyglądać, kiedy będziemy ją kroić.
No i dalej układam pozostałe plastry ziemniaków, oprószam przyprawami, polewam przygotowanym sosem, jeszcze trochę startego sera po wierzchu. Wstawiam do nagrzanego piekarnika do temperatury sto osiemdziesiąt stopni, grzałka góra-dół. Gdyby zapiekanka po tym czasie była blada, jeszcze możemy ją przez około trzy minuty podrumienić na funkcji grilla. Po wyjęciu czekam kilka minut, żeby zapiekanka nieco przestygła. Smakuje wybornie, zachęcam do subskrybowania. Dziękuję pięknie za uwagę. Życzę smacznego, pozdrawiam wszystkich, zapraszam serdecznie na kolejne przepisy.